Cześć, witajcie moi drodzy Pepkowicze, idziemy na zakupy. Z tego miejsca proszę Was o subskrypcję, jeżeli jeszcze nie polubiliście mojego kanału, koniecznie z dzwoneczkiem. I patrzcie, jaka fajna szczotka za dziesięć złotych. Z takim pojemniczkiem. Dajcie znać, po co jest ten pojemniczek, czy to jest taki bajer, czy do czegoś służy. E, tutaj mamy rękawiczki takie ładne za osiem złotych. W ogóle słuchajcie, szukam, e, ale widzę, że tu za bardzo nie ma. Przy okazji, słuchajcie, robię też dla siebie zakupy. A tu mamy takie fajnie, słuchajcie, do czyszczenia samochodu. dwadzieścia osiem ściereczek, zobacz jaka cena. Cena siedem złotych. Więc fajne. Tutaj mamy taki organizer za dziesięć złotych i mamy takie worki do przechowywania za dziesięć złotych. Dajcie znać, kiedy ostatnio robiliście przegląd swojej szafy. Ja teraz ostatnio um, bardzo duże porządki robiłam. Pozbyłam się dużo rzeczy. Oddałam po prostu, puściłam dalej. Zmienił mi się bardzo styl, jeśli chodzi o ubieranie i no też słuchajcie, rozmiar nie ten, dwanaście złotych. Już słuchajcie, kolor nie ten. Idę bardziej w klasykę. Jeszcze pociągałam jakieś takie rzeczy z pazurem, ale idę coraz bardziej w klasykę. Tu pokazuję wam jeszcze takie rzeczy urodzinowe, ale to może być party, słuchajcie, na Sylwestra pięć złotych słomki. O. I tak to się prezentuje. Idziemy dalej. Pokażę wam teraz trochę takich przyborów, e, e, takich, słuchajcie, do malowania, bo też mam takie prośby. I mamy takie e, Pepco pisaki za osiem złotych. E, mamy takie za dziesięć. E, mamy takie kredki świecowe za osiem. Bardzo lubię takie kredki. E, bardzo lubiałam, słuchajcie, mamy zeszyt Harry Potter za dziesięć złotych. Dużo ludzi jest w sklepie, chyba szukają prezentów. E, o kurczę, no tysik fajny. Mamy taki mały za osiem. Zobaczymy w środku, śliczny. Dajcie znać, czy wiecie, dlaczego mi się podoba. <laughs> Jeżeli mnie oglądacie moje wszystkie filmy, to będziecie wiedzieć o coś ślicznego, słuchajcie. Takie zeszyty za dziesięć złotych, Jurajski Park, ale są też inne. Jest o taki świetny.
Jest taki za dwanaście fajny brulion. O. I taki, słuchajcie, za dziesięć złotych z zakreślaczami. Są też duże zeszyty i pięć złotych kosztują. O. A tu jest cały, cały taki przybornik Harry Potter za piętnaście złotych. No i są tak, długopisy takie za pięć złotych. Fajna cena. Ja potrzebuję jakieś, słuchajcie, cienkopisy. Takie żelowe. Tu mamy ołówek za trzy złote. Mamy takie ołówki. Słuchajcie. Mm. Mamy kleje za trzy złote. Tu takie cienkopisy dwustronne za siedem. Tutaj mamy za siedem złotych. Mamy też taśmy. I tak, słuchajcie, tu od złoty pięćdziesięciu patrzę, ale nie mam takich kulkowych piór, nie widzę. Aby mi się przydało, żeby pisać w kalendarzu. Mamy też naklejki. Ja uwielbiam naklejki. Nie wyrosłam z tego, trzy złote. O, ze Spidermanem. Patrzcie, z myszką Miki. Te są słodkie. No nie, patrzcie. Gdzie to jest? Ale te sarenki słodkie. Koty. Cudne. Wam jeszcze tak przybliżę, może macie też e, kogoś, kto lubi naklejki, albo chcecie ozdobić coś, albo sobie. I tak to się, słuchajcie, prezentuje. Mamy też puzzle. O, tysiąc części. Kupiłam puzzle dwadzieścia pięć złotych. Te zobaczymy, jeszcze nie układam, jak mi to pójdzie. Powiem wam, że nigdy nie byłam fanem układania puzli, ale stwierdziłam, kiedyś trzeba zacząć. <laughs> Więc zobaczymy, jak mi to pójdzie. O, obrusy są jeszcze. I obrus za pięćdziesiąt złotych, ale duży mam. E, jeszcze zostały, słuchajcie, ozdoby świąteczne. Coś tam zostało. To jest fajne. E, za dwadzieścia złotych. I to jest śliczne, za cztery złote. Takie, słuchajcie, z gumką. E, tu mamy pingwina do pomalowania za pięć złotych i takiego skrzata, też fajne. Zrób to sam z serii.
No, fajne, słuchajcie, gadżety. Idziemy dalej. No i słuchajcie, mamy już tenisówki. Adidasy mamy po pięćdziesiąt złotych. Tenisówki za trzydzieści pięć. Te z tej sekcji sportowej za sześćdziesiąt. Bardzo fajne są, bo są przewiewne. Podobają mi się. Mnóstwo, słuchajcie, kapci. Te na przykład za dwanaście złotych. I te tak samo. I tu na sekcję męską, a te za piętnaście, te za trzydzieści. No, z Harrym Potterem, słuchajcie. Fajne.
Za sześćdziesiąt złotych, wesołych sweterkach za pięćdziesiąt złotych lub w koszuli za
I mamy, słuchajcie, zestaw takich skarpetek różnych. Zobaczę, te wyglądają na wygodne. dziesięć złotych.
sześćdziesiąt złotych.
Te za siedemnaście. Szukam wygodnych skarpet, dajcie znać. Tu jakieś kolorowe z psem. Jakiś zwierzak jest za osiem złotych. Co to jest za zwierzę? Nie, to są góry chyba. Z jakimś dzikiem. Albo sarną. Ale mają ściągacz, niestety takiego nie lubię. <laughs> O, przepraszam was, ale coś mi katar bierze, słuchajcie. Na zmianę pogody. No i mamy rękawiczki za dwanaście złotych. I z tego miejsca życzę wam cudnego dnia. Patrzcie, jeszcze takie skarpety dla narciarzy. Sprawdzę, czy tu ściągacz. No tu już jest lepiej. Cena piętnaście złotych. Mm, trzy pary. Yy, bardzo ładne są te skarpety. Ale nie wiem, czy doczytam się, jak, ile to jest procent. O, siedemdziesiąt procent koton. Więc fajnie. Słuchajcie. Jeszcze raz sobie zobaczę. No ale kurde, jakoś takie dla mnie nadal są ciasne. Ale mają siedemdziesiąt procent kotony. Ładne są. Dobra, ja się będę rozkrywać nad skarpetami i życzę wam cudnego dnia. Jeszcze są takie, patrzcie, dla kogoś jak na grzyby idzie. Te męskie skarpety bardziej mi się podobają niż damskie. Kurczę, patrzcie, dzik. Te z dzikiem to mi się w ogóle podobają. A te są większe. sześćdziesiąt cztery koton, ale są większe, więc życzę wam cudnego dnia i do następnego. Cześć. I te też kosztują piętnaście. Hejka!